Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Marcin Rieger. Chciałem Państwu przedstawić kilka gołąbków z nadwyżki z mojej hodowli. Jest to samczyk z, z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Pokażę Państwu numer obrączki. Może z tej strony lepiej. A A dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Jest to samczyk na mocnej głowie, na mocnych pasach. Zobaczymy, jak w oczku stoi. Mocnej budowy samczyk. Szyja mocna. Gołębek, gołąbek jest do nabycia za niewielkie pieniądze. Fajnie się prezentuje w oczku. Pokażemy następnego gołąbka. Następny gołąbek jest również samiec. Też na mocnej głowie, na mocnych pasach. Fajny ogon, plecy, pióro, ogon. Numer gołąbka dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok A A dziewięćset czterdzieści sześć. Pokażemy w oczku. Gołąbek jaśniejszy od tamtego samca. Odwrócimy go. Na mocnej głowie. Pasy. Zainteresowanych Państwa zapraszam do kontaktu. Następny gołąbek również na mocnej głowie. Też dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Numer obrączki A A dziewięćset czterdzieści dwa. Zobaczymy w oczku, jak wygląda. Na ładnej głowie. Piękne pasy. Pokażemy następny gołąbki zaraz. Następny gołąb jest gołąb nakrapiany. Na bardzo mocnej głowie, na bardzo mocnej szyi. Budowa, ogon w piórko. Jest to gołąb z dwa tysiące dwudziestego roku. Numer obrączki Y osiemset trzydzieści siedem. Zobaczymy, jak wygląda w oczku.
Równy ruch, mocna głowa, szyja mocna, gruba. Gołąbek jest do nabycia. Następny gołąbek nakrapiany, który chcę Państwu, którego chcę Państwu zapro-, zaprezentować, jest gołąb jaśniutki. Jest to późny gołąb, który ma jeszcze dwa lotka do, do spierzenia. Y, o numerze Y siedemset osiemdziesiąt sześć, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest to trochę mniejszy gołąbek, jaśniutki. Może komuś się będzie też podobać, przyda się do hodowli. Następny gołąbek jest samiczka na mocnej głowie. Samiczka jest z hodowli pana Krzysztofa Dobrzyńskiego z Koszalina. Oryginał. Numer obrączki A H sto trzynaście z dwa tysiące osiemnastego roku. Samiczka na mocnych pasach, na mocnej głowie. Dała dużo bardzo dobrego potomstwa, które były wystawione na wystawie w Kielcach. Moje wyniki na wystawie kieleckiej w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wicemistrz Polski. Gołąb wyróżniony był. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w grudniu międzynarodowy wicemistrz Polski. Dwa gołębie wyróżnione po dziewięćdziesiąt sześć punktów. Następna samiczka jest również oryginał z hodowli Krzysztofa Dobrzyńskiego z Koszalina. Jest to samiczka z dwa tysiące siedemnastego roku, numer A W A W sto jedenaście.
Również gołąbek dał bardzo dobre potomstwo. Na mocnych pasach. Głowa szeroka, wypełniona, mocna szyja. Bardzo sze- szeroka samiczka. Trochę ją tu poprawimy, żeby się lepiej prezentowała. Gołąbek nerwowy. Pokażę Państwu następne gołąbki, zrobimy wymianę. Następny gołąbek jest z hodowli pana Andrzej Ber-, Andrzeja Berbeć, Berbeć z Bytowa. Jest to samiczka na mocnej głowie. Już ma woskówkę, bo jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Co tam pisze blokada?
Numer gołąbka jest A A dwieście pięćdziesiąt siedem. Też gołąbek dał bardzo dobre potomstwo. Zakupiłem u pana An-, Andrzeja Berbecia na wystawie w Poznaniu. Była to wysta-, ogólnopolska wystawa gołębi młodych. Starsza samiczka już trochę woskówki dostała. Pokażemy następnego gołąbka. Następny gołąbek jest samica z dwa tysiące piętnastego roku. Jest to oryginalna samica pana Romana Kuczery z Rybnika. Samiczka ma numer sto czternaście L sto czternaście z dwa tysiące piętnastego roku. Dała również bardzo dobre młode. Samiczka na mocnym pasie. Mocna głowa. Wypełniona.
Następny gołąbek do pokazania jest, o, to jest córka po tej samiczki. Późna córka na glazer oku, pociągła głowa, bardzo późna też po tej samiczce, numer dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, numer Y, widać numer?
Mhm.
Y siedemset pięćdziesiąt jeden. Jest to młoda samiczka, późna, to jest córka tej samicy z dwa tysiące piętnastego roku. Tak wygląda. Jaśniutka, na pociągłej głowie, pasy trochę słabsze. O, się denerwuje gołąbek. Następne gołębie, które chciałbym Państwu zaprezentować, są gołębie nakrapiane, samiczki. Samiczka, samiczka z dwa tysiące dwudziestego roku, też mocna głowa, pociągła, groszek. Pokażemy ogonek, plecy. Samiczka jest o numerze A B dwieście sześćdziesiąt. Też mocna samica. Jak się denerwuje, trochę skrzydła jej obwisają, ale mocna, potężna, wypełniona w łuku głowa, szyja mocna. Samiczka również dała bardzo dobre potomstwo. Wysrebrzona jest fajna, jaśniutka, na jasnym przodzie. Samiczka z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, nakrapiana, też jaśniutka z przodu. Pokażemy plecy, ogon w pióro. Samiczka ma numer dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok A A dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Pokażemy, jak wygląda w oczku.
Się przestraszyła. Nauczona w oczku. Jaśniutka, groszek trochę słabszy. Bardzo jest przyjemna samiczka na jasnym przodzie. Został jeszcze jeden gołąb, może go tu wymienimy. Następnym gołąbkiem, którego chcę Państwu zaprezentować, jest, jest już również samica z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Numer tego gołąbka jest A A dwieście pięć. Zobaczymy w oczku.
Już?
Na jasnym przodzie. Piękny groszek ma. Równy na tarczach. Mocna głowa, mocna szyja. Zainteresowanych Państwa zapraszam do kontaktu. Numer telefonu podam na, na, na końcu filmu. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.